Hej, oglądacie Adam T V. W dzisiejszym odcinku mam dla Was TIE Striker z LEGO Star Wars. Ło, ciężki jest. Zestaw ma numer siedem pięć jeden pięć cztery. Jest przeznaczony dla dzieci od ośmiu do czternastu lat. Z minifigurek dostajemy tutaj szturmowca, gościa z obsługi lotniska, pilota myśliwca i jednego rebelianta. Z tyłu paczki mamy jak zawsze pokazane funkcje zestawu. Okej, ja skoczę po coś do picia i zaraz weźmiemy się za rozpakowanie tej paczki. Hmm, ty to złożyłeś? No dobra, zobaczmy to z bliska. Teraz dokładnie zobaczmy statek. Na początku mamy kabinę. Możemy ją otworzyć na dwa sposoby. Tak i tak. Mamy tutaj siedzenie dla pilota.
Jeden ruchomy joystick. W tym miejscu dostajemy kilka naklejek, a dalej mamy kolejny włas. W środku mamy blaster, krótkofalówkę i lornetkę. Jeśli wyjmiemy krótkofalówkę, to możemy tutaj wsadzić szturmowca. Pod spodem statku znajdują się dwie wyrzutnie. Podczas zabawy łatwo je przypadkiem wcisnąć. Tutaj z tyłu są takie dwa zawiasy. Dzięki nim możemy ruszać i blokować skrzydła. Ustawione w ten sposób oznaczają tryb bojowy. Nie, to znowu. Bomba! A, żyje! Hua! Odpalamy działa. Okej, to był TIE Striker z LEGO Star Wars. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Feel the power of the dark side.
Pamiętajcie o zostawieniu lajka.